Kwietniowy dzień. Wiosna? Słuchajcie, nie kłamcie. Gdzie wy tu widzicie wiosnę? Mży jak na jesień, trochę trawy wyrosło i wszystko. Niemniej jednak wraz z moimi kolegami, Jarkiem i Tadkiem, bardzo serdecznie was witamy na kolejnej imprezie. Chcieliśmy radośnie to zrobić, <laughs> ale jakoś nie wychodzi, bo nam pogoda niestety nie dopisała, ale myślę, że w duchu jesteście wiosenni i radośni i będzie wszystko grało. Kochani, z uwagi na to, że w zeszłym roku musiałem sam otwierać, nie było tutaj Tadka, on już za swoje dostał, więc go zostawcie w spokoju. Ja dzisiaj może jeszcze parę słów później powiem, ale teraz chciałbym oddać jemu głos, bo to nawet mi jest wygodne, powiem wam, ponieważ on i tak by mi przerywał, więc <laughs> lepiej niech gada sam. Proszę bardzo, Tadeusz Rolnik!
Ale ja tutaj też oddam głos jeszcze Jarkowi, bo tutaj jest cały winowajca topinamburu i może ty wprowadzisz jeszcze.
Tak, nieźle. Cóż mogę powiedzieć? Na ostatnim festiwalu tutaj Robert właśnie mówił, że miał jakiś sen o sadzeniu topinamburu, żeśmy się tak spierali, coś tam i myślę, że to chyba wyśnił mu się to sadzenie topinamburu, które ma dzisiaj być na koniec. W deszczu, tak, także urodzaj będzie na pewno na topinambur, bo jak taka pogoda.
Topinambur ryżowy będzie.
Ryżowy, no, także topinambur bardzo lubi wodę, także no dobrze.
Słuchajcie, jak się patrzy na tą piękną roślinę, to ona ma w sobie wszystko. Ożeń się, stary, ożeń, póki masz twardy korzeń. Zobaczcie, jaka piękna roślina i jeszcze kwitnie jesienią, dostarcza pszczołom cennego pożytku. Chociaż nie zawsze. Jak się do mnie przyjeżdża na dożynki, to on jeszcze nie kwitnie, ale w październiku lubi wydawać właśnie kwiat, przez co jest bardzo lubiana przez pszczelarzy. Dzisiaj tutaj będziemy mieć też pszczelarza, który tutaj jeszcze fajny, fajny. Słuchajcie, ta roślina jest błogosławieństwem na te czasy. Ja W 2020 roku u Andrzeja Nikodemowicza poproszony zostałem o takie po prostu jakieś takie moje wywody i temat, Andrzej pyta się, jaki temat wykładu? Ja tak sobie rzuciłem hasło, zapożyczyłem sobie to z tytułu świętej pamięci Albina Siwaka, Syndrom gotowanej żaby. Syndrom gotowanej żaby 2020-2025. I kochani, czy to się nie dzieje? Dzieje się, dzieje się, a ta roślina jest w sam raz na te czasy, dlatego że mamy scenariusz czterech jeźdźców Apokalipsy i tu nie jest tak, że ja będę was straszył, bo to jest wszystko wyłożone jak krowie na rowie, a trzeba czytać mądre książki, a dwie zwłaszcza, Apokalipsa, Księga Objawienia Świętego Jana i Księga Daniela. W Apokalipsy pisze scenariusz, jest scenariusz czterech jeźdźców Apokalipsy i w jednej z audycji, prawda, w Radiu Wnet zrobiliśmy taką godzinną audycję pod hasłem właśnie Czterech Jeźdźcy. No i jadą jeźdźcy, śpiewał zespół Kult, jadą jeźdźcy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale mamy tego pierwszego konia, pierwszego jeźdźca, który już był, czyli zaraza. Drugi, wojna. Wszystko jest, kochani, wyreżyserowane, tu nie będziemy tracić czasu, bo ja mam mało czasu, a tutaj fachowcy od gleboznawstwa, prawda, już są w boksie. Tacy konie bezpieczne, bezpieczne konie w boksie, prawda, bo trzeba tą ziemię przygotować oczywiście, czyli mamy zarazę, wojnę, no i głód spadnie z nieba, tak? Kiedyś pamiętam rozmowę z doktorem Jaśkowskim i z panią Danusią i ona, słuchaj, tam mówi do koleżanki, ty, mówi, robicie jakieś zapasy? Joj, mówi Danka, mówi, to ja mam, mówi, kilo ryżu zawsze mam. To rano sobie pójdę, kupię, po co mi zapasy? No, głód spadnie z nieba. Jest to opisane i teraz, kochani, wszystko jest wyreżyserowane. Jak mamy informacje, czy z Ameryki Południowej, czy Północnej, czy też Leszek Kunc, którego serdecznie pozdrawiam, relacjonuje nam też na bieżąco, jak zalewa się pola, jak się po prostu morduje, gazuje ileś tam milionów kurczaków, bo ptasia grypa i wirus i tak dalej. Ale teraz, kochani, jedna rzecz. Jeśli o kurach wspomnę, tak? Bo ja tak będę trochę skakał. Ktoś dzwoni, kochani, panie Tadziu, mój kurę taką narosłą. Mówię, proszę panią, kto przy zdrowych zmysłach zabije kurę, która znosi jajka? To było niemożliwe. A no kura taka, która jeszcze Była, chodziła, ale już widać było, że prawda, ona już niedługo, no więc to się żona pozwoliła taką kurę, jak miała zdechnąć, to się zrobiło z niej rosół. No i dlatego ten wirus ginie w temperaturze 80 stopni i robiło się, prawda, rosół. Oczywiście długo się gotowało, tak kura nierzadko miała z 8, z 10 i 12 lat i czasem coś spadło na nią z wozu, no więc takie kury były przeznaczane na rosół. I teraz mamy tego czwartego konia. Czwarty koń będzie mor, czyli śmierć, czwarty jeździec. A co to jest ten czwarty jeździec? To jest następstwo pierwszego, drugiego i trzeciego. Czyli koktajl, bo nie wyjadę, bo nie wejdę do teatru, a bo co ludzie powiedzą, a no co ty, no to naukowcom przecież trzeba wierzyć. Najlepiej to skwitował Julian Tuwim w wierszu Całujcie mnie wszyscy w dupę. Znacie Państwo ten wiersz? To proszę sobie wygooglujcie, wysłuchajcie sobie wiersz Juliana Tuwima. <laughs> Stanisław się uśmiecha i zna go doskonale, prawda? Ja mam pół godziny, proszę panią, Robert mi dał swoje 15. Proszę, proszę mnie nie wybijać z rytmu. Jeśli to ma pani wątpliwości, to proszę zapytać Roberta. A to, że późno żeście zaczęli, to nie moja wina. Ja się dopiero rozgrzewam, proszę pani. <laughs> Podejrzewam, że ci ludzie, którzy tutaj są, przyjechali za sprawą mnie i Roberta, proszę panią. Taka frekwencja, ja nie chcę być nisko, Robert miał być pierwszy, to z jego powodu. Żartuję. Ale dokładnie tak jest. I teraz chodzi o to, bo nie wejdę, bo nie pojadę, bo nie polecę i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No więc mamy następstwa. Koktajl. Czyli to jest następstwo tego pierwszego konia. Drugi jeździec. Lokalne rozboje, wojny i tak dalej. No i głód. Głód, proszę Państwa, to jest coś niewyobrażalnego. Dlatego jeśli będziemy wchodzić w Biblię, to tam pisze o postach. O postach pisała doktor Dąbrowska, ale posty to jest jakiś czas i dlatego trzeba uczyć się pościć, bo ludzie nie potrafią jeden dzień wytrzymać bez jedzenia. A najgorsi będą ci, którzy dzień bez mięsa, dzień stracony, a ci weganie będą łakomym kąskiem dla tych właśnie mięsożerców. Oni się zamienią w kanibali. To będą po prostu rozboje i będą konsekwencje tego, co się będzie działo.
Natomiast pocieszenie nasze jest Księga Daniela i tam, prawda, sen króla, który miał sen i widział, Robertowi śnił się topinambur. A królowi śniła się wielka postać, która miała głowę ze złota, piersi ze srebra, ramiona z miedzi, ale nogi miała z gliny i z żelaza. No i drapali się wszyscy po głowie, co to znaczy. I ten król nie wiedział, co to znaczy. No bo złoto to się fajnie kojarzy. Srebro, miedź to się też fajnie kojarzy. Ale nie pasowała mu ta glina i żelazo. No więc Daniel przepowiedział to krótko. To się wszystko <clears throat> rozwali się. Nie da się połączyć gliny z żelazem. Czekajmy, kochani, bo to się wydarzy. Ja czekam, aż po prostu, aż pragnę, żeby to się zaczęło dziać. A to, że dolarek po prostu już po prostu jest. Już po prostu taki, już go praktycznie nie ma. Także jak mamy jakąś transakcję, to przelew na konto, przeliczeniu na złotówki i po prostu wtedy możemy handlować. To się dzieje na naszych oczach, że żyjemy w takich czasach, aż trudno uwierzyć. Tak sobie czasem zadaję pytanie, bo pierwszy raz przeczytałem to wiele lat temu, jeszcze byłem do szkoły chodziłem, potem wziąłem sobie do wojska. No strach mnie obleciał oczywiście, a teraz jak widać, że oni sobie to reżyserują, piszą scenariusz, a potem wdrażają w życie, to najlepszym przykładem jest bajka <laughs> właśnie, no Reksiu w kosmosie. Z 72 roku już Reksiu latał, prawda, tym UFO. <laughs> Co to jest to UFO? A przecież to jest technologia. I cały czas mówi się o tym UFO. No bo będzie latać UFO, tak? No i proszę Państwa, to jest taka technologia, którą teraz zastosują, bo mają dwa scenariusze do zrobienia, tak? Jeden to atak z kosmosu, a drugi Blue Beam. No jak komuś powiesz, że no do niedawna jeszcze ludzie wierzyli, że tam 11 września, no to się tam po prostu to zawaliło, tak? Tak. Kiedyś trzymałem żelazo, tato mi kazał trzymać żelazo w kuźni i na końcu, na takim odcinku to żelazo było białe, a tutaj już było siwe, tak? I córce, która jest architektem, tłumaczyłem, ona mi to chciała wpoić, że tam mu się to wszystko w taki sposób czy inny zrobiło. A teraz już wiadomo, że tam samolotu nie było. Ja miałem spotkanie w Konstancinie tydzień temu. No, dwie osoby wyszło, po prostu nie mieściły mi się to w głowach. Reszta była happy. Im dłużej trwało, tym bardziej ich po prostu jak gdyby, bardziej się oni utwierdzali w tym, co już wiedzą. No jak? No jak nie chcesz wierzyć w to, to wpisz sobie chiński Nowy Rok i tutaj może być, proszę Państwa, tańcząca Madonna, prawda, w powietrzu, albo fruwający smok i tak dalej, i tak dalej. No więc jak ludzie, którzy to zrobili, tylko dlatego, że nie podobało im się co?
Że Hussein chciał handlować w euro, że Kaddafi wydrukował denara w złocie, który po prostu w tej chwili czas taki nastaje. No ale niestety, kochani, te kraje, które są powiązane w krajach BRICS, a od skrótu BRICS mamy Brazylia, Rosja, Chiny i tak dalej, i tak dalej. No więc to wszystko upada na naszych oczach. Ja przecieram oczy ze zdumienia, dlaczego tak się w Polsce dzieje. No dzieje się, bo ma się dziać. Człowiek odszedł od Boga i dlatego tak się dzieje. Jak mamy tą aferę podkarpacką, gdzie po prostu marszałek podaje się do dymisji, bo wylatał za dużo godzin. Szkoda tylko nie powiedział, z jakiego powodu latał. A to już w komisjach sejmowych to było powiedziane dokładnie. Ale teraz dlaczego ja o tym mówię? Dlatego, że głód spadnie z nieba jak grom. I mamy tutaj właśnie roślinę, którą gorąco wam polecam, bo jak będzie szaber, no to proszę państwa, oni wszystko będą kraść. To ja im potwieram te magazyny, a ja mam tam takie puszki z konserwami, które tam niespecjalnie się to dynko trzyma. Podejrzewam, że tam jakieś Clostridium botulinum będzie też towarzyszyć tym zepsutym konserwom. No i jak ktoś będzie po prostu chciał, no to ja im potwieram, niech po prostu jadą, prawda? Bądźmy mądrzy, gromadźmy sobie różne zapasy, a najlepszymi zapasami to są po prostu rośliny, które będą zimować. I ta roślina właśnie od października do marca jest po prostu cały czas do spożycia. Na surowo, zakiszona, po prostu konserwowane w jakieś tam, prawda, na occie. Możemy sobie zrobić pire, możemy sobie zrobić po prostu jakieś tam placki, czy gdzieś tam i tak dalej, różne inne rzeczy. Na przykład wykorzystujemy też z tej rośliny te łęty, no bo one po prostu palą jako rozpałka. Świetnie się pali, twarde. No i ode mnie jak się wjeżdża, to jest taki właśnie wzdłuż ogrodzenia. Trochę tam sąsiadka zaczyna psioczyć, bo to jest roślina inwazyjna, ona się po prostu opuszcza miejsce swoje, także lepiej ją wsadzić w takich ryzach. I ta roślina jest wyśmienita, dlatego że uratowała Francję przed głodem. Sama się po prostu rozsiewa. A co możemy jeszcze z niej zrobić, to tylko pomysłowość użytkownika kuchni. I po prostu życzę wam, żeby te dwa moje projekty, które no kiedyś to wrzuciłem tam hasło takie, niech cała Polska piecze chleb. Ja nie wiedziałem, że to tak pójdzie. Nawet w pytaniu na śniadanie i dwa razy miałem Powiem, przyjemność gościć, ale miałem też zarzuty. Oj tam, oj tam, mówi, tam jakieś wywody, ale po TVN nie gania. No TVN akurat przyjechał sam. No i co ja tam robiłem w tym pytaniu? No ja rzucałem ziarno między ciernie. Wchodziłem, powiedziałem to, co wiem, to, co może im się przydać, bo jednak dużo ludzi zbłądziło, a zwłaszcza ci, którzy przestali jeść mięso. I teraz na koniec. Najbardziej przyjazne dla człowieka, dla ziemi, dla matki ziemi. I chodzi o tą emisyjność i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Wyobraźmy sobie, co jest nam najbardziej potrzebne. Fermentowane produkty zwierzęce, czyli od krowy, mleko, serwatka, białko serwatkowe, witamina B13, to co nasi przodkowie jedli zawsze. Czyli mamy tutaj bakterie, które nam są potrzebne w jelitach, tak? I krowa, która jest na pastwisku, spasa trawę, nie potrzeba tej gleby przewracać. Stanisław będzie mówił bardziej fachowym językiem o glebie. A co nas nauczyli przez te ostatnie 50 lat? No chłop kiedyś to po prostu podrywkę robił ten, czyli na tak, a orkę na tak. Jak się to sprawdza, to wystarczy palik wbić w ziemię i widać, jaka jest żyzność gleby. A potem wjeżdżał chłop 60-ką, nalał tam jakieś kopalnianki i jeden przed drugim się chwalił, jaką on zimową orkę zrobił, sadza z komina, jakiś tam kolega jeszcze na ten ciągnik z przodu, jako odważnik, bo mu tam przód zdzierało, no i wychodzi dziadek, łapie się za głowę, oj synu, Adamoweś glebę wyorał. Tak nauczyli ludzi, prawda, przewracać tą glebę. Raz. Co się ta gleba użyźni? Drugi raz. No to oczywiście powiedzą, że za mało azotu i tak dalej. A ta krowa, która idzie na pastwisko, spasa trawę, robi siku, potem robi kupkę, czyli pożyteczne mikroorganizmy. A na jesień mamy biało od pieczarek. Pod warunkiem, że nie będziemy sypać nawozów sztucznych. I kochani, dlaczego o tym mówię? Dlaczego to tak? Z krowami tak samo jak z kurami. Krowa żyje do końca u gospodarza. Prawdziwego gospodarza. A byczek służy tylko do przekazywania potomstwa. I tak samo jak kogut trafia na rosół. No, cieliczka to matka. No, pozdrawiam też Grzesia Sajbabę, który mi przekazał Toro Bravo. Toro Bravo to jest takie, ta prawda, hiszpańska rasa, tylko to jest ciekawe, naprawdę ciekawe, bo jak przywieźli to ciele, tak pół roku to ciele już takie małe jest. I ja się pytałem Grzesia, Grzesiu, to jakaś po prostu miniaturka. On mnie pociesza, że te rogi jeszcze wyrosną, I to ciele mówi tam, no dobra, no ale przydaje się też, bo jak ja do was przyjechałem, to ktoś musiał te krowy, prawda, zdoić niektóre. No to to cielątko jest tak energiczne i zawsze sobie poradzi. Czyli pokorne ciele dwie krowy ssie. A wracając do tych krów. Nie ma nic bardziej przyjaznego dla gleby niż zwierzęta na pastwisku. Kochani, nie trzeba degradować gleby. Nawet produkcja warzyw, jaką emisyjność potrzebuje? Ile potrzebuje, prawda, razy zabiegi, żeby tą roślinę wyhodować? Mówię w uprawie konwencjonalnej. Azotu, czyli emisyjność. To jest wszystko dokładnie odwrotnie. Kiedyś w NTV, która dzisiaj tutaj właśnie jest głównym właśnie patronem, był wywiad pani doktor Kindy Reini bodajże, odwróć wszystko do góry nogami, dowiesz się prawdy. Kochani, wszystko jest dokładnie odwrotnie. I teraz do czego zmierzam? Co jest dobrze mieć na zapas? No długo gotowany wywar z kości i mięsa. I tam mamy wszystko to, co człowiek potrzebuje. To trzeba gotować 3 dni, potem do słoików, zakręcić, jeszcze raz zapasteryzować i mamy świetny rosół, mamy świetny sos i mamy to, co może nam pomóc wrócić do zdrowia. Bo zostaliśmy po prostu okłamani, a zwłaszcza weganizm, weganizm to jest w ogóle, jak doktor Czerniak u mnie powiedział, to nie, no to mówi jeszcze, to było w towarzystwie Juliana, który jest też weganinem. No i <laughs> siedzieli akurat na scenie, no i no doktor jest w swoim stylu nie do zatrzymania, mówi, nie, mówi, no, mówi to wiecie, wegetarianizm to jeszcze ujdzie, mówi, bo to wiecie, jajeczko, tam coś tam, wiesz, to, a weganizm, przepraszam, żebym kogoś nie uraził, to już powiedzmy, cytuję, to patologia. A no właśnie dlatego, że po paru latach człowiek doprowadza się do ruiny. I teraz mamy tak, na szczycie całego tego boskiego schematu jest człowiek. I masz do wyboru albo zdrowie i bezpieczeństwo zwierząt, czyli kult cielca, albo po prostu ty panujesz nad tym i robisz selekcję. Jak jest dziewczynka, to jest matka, to będzie żyła aż do końca swoich dni, tak samo jak ta kura, chyba że na nią coś z wozu spadnie, a jak byczek jest, no to będzie na pożywienie. Kochani, szukajmy lokalnych rolników, dajmy im zarobić, bo ja mam takie powiedzenie. Jedna krowa w Mongolii żywi 4 rodziny, a w Polsce jest problem, bo jedna gmina w Polsce żywi 4 krowy. Dziękuję bardzo.
Wspaniali widzowie i goście NTV. Nasz projekt funkcjonuje prawie 10 lat. Wszystko przede wszystkim dzięki waszemu wsparciu. Nasze konto, gdzie możecie przesyłać darowizny, widoczne jest na niniejszej planszy. Wielkie, serdeczne dzięki. Janusz Zagórski i cały zespół NTV.